Jedni to ci, którzy idą, a za nimi idą ich poddani, przyjaciele, ludzie, otoczenie, bo to jest ten lider, za którym warto pójść, prawda?
Mhm. Tak.
On świeci tym przykładem, daje przykład, idzie i nawet się nie, za, nie spostrzeże, jak ludzie idą za nim. Natomiast drugi rodzaj przywództwa, no to są ci, którzy liderzy idą z tyłu, a pędzą ludzi przed sobą, prawda? No nieładnie mówiąc, bydło, mięso armatnie, które się pcha do tego, żeby we wszystkim było tam, gdzie trzeba, a lider idzie z tyłu i będzie odcinał kupony z tego nieszczęścia, które ich spotka po drodze. Dlaczego ja tak nawiązałem? Bo yy, no dobra, mamy rok milenijny, jest rocznica koronacji Bolesława Chrobrego osiemnastego kwietnia. Ponoć to miało miejsce yy, tysiąc dwudziestego piątego roku. I państwo o charakterze patrymonialnym, czyli państwo, w którym władca jest właścicielem państwa, no to jest inny chyba sposób zarządzania, aniżeli to, co stanie się na skutek procesu dziejowego, w którym ten, to, to państwo patrymonialne, czyli ten władca patrymonialny będzie stopniowo tracił te wszystkie swoje atrybuty władzy, tej patrymonialności na rzecz tych, którym będzie, z którymi będzie się dzielił, przekazując, na to wyjdzie cały system feudalny, przekazywania yy, władzy, yy, terenu władzy i wszystkiego, co z tym jest związane.
Mhm. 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 Mhm.
I to będzie niewątpliwie odbywało się, yy, konsekwencją tego będzie niewątpliwie właśnie to, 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 to władza patrymonialna władcy, nie to, że ona będzie w zaniku, ale ona będzie po prostu stopniowo topniała, ona będzie coraz mniejsza.
Mhm.
Jeżeli mamy władcę takiego z takim charakterem, jak na przykład Bolesław Chrobry, który nie miał łatwego charakteru, był silnym, twardym człowiekiem, yy, sprawdzonym w akcji, mało tego, otrzaskał się, chociażby jeszcze właśnie po, bo pamiętamy, że był zakładnikiem, prawda, po bitwie pod Cedynią, trafił do, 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 jako zakładnik do Niemiec, no miał możliwość tam otarcia się o stosunki panujące w Niemczech, czy spotkał się bezpośrednio z Ottonem trzecim, tego nie wiemy, niektórzy nawet twierdzą w swoich y, jakichś tam pomysłach, że, że tak, ale on poznał inne państwa, poznał tą pierwszą Rzeszę, łapał wszystkie możliwości, które dawały mu możliwość y, wzmocnienia swojej władzy, wzmocnienia państwa, którym rządził.
Mhm. Mhm.
Bo jeżeli efektem, oczywiście, jeżeli efektem jest na przykład wojen z Niemcami, mamy tysiąc dwa, tysiąc osiemnaście, trzy etapy wojen, kończy się to wszystko pokojem w Budziszynie, ale zaczynając wojnę w tysiąc drugim, wojna toczy się o Milsko, Miśnie i Łużyce, tak?
Powiększenia to przede wszystkim.
To są trzy obszary, trzy krainy. I ktoś powie, no ostatecznie musiał się wycofać z wojny i podpisał pokój w Budziszynie.
Mhm.
No przepraszam, ale na trzy, dwie ziemie udało mu się przyłączyć jednak do państwa polskiego. Oczywiście na okres przejściowy, a dotychczasowy, co też nieźle świadczy o, o, o nim jako o liderze, jako o władcy.
Mhm.
No w pewnym momencie Chrobry po pokoju budziszyńskim, wyprawiając się na Ruś Kijowską, po to, żeby tam Świętopełka osadzić, no ma do dyspozycji jeszcze trzystu pancernych. I już kto jak kto, ale tak Niesprzyjająca mu przecież osoba jak Tietmar, kronikarz niemiecki, o wyprawie poprowadzonej przez Bolesława na Ruś Kijowską wypowiada się zresztą na podstawie relacji świadków, bo tych trzystu żołnierzy niemieckich te, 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 tą wiedzę przywiozły. Zresztą oni sami byli zaskoczeni wielkością Kijowa, który zobaczyli opowieści o Szczepcu i temu podobne rzeczy. Super fajnie, prawda? Natomiast y, on wychodzi z tej wyprawy zwycięsko, za chwileczkę wie, że trzeba za to zapłacić, więc wyprawa kijowska jest logicznie powiązana. To jest system zarządzania. Ja swoim ludziom, których wyprowadziłem na obszar Milska, Miśni i Łużyc, Łużyc, walczyli przy, u mojego boku przez te z przerwami szesnaście lat, byli cały czas w dyspozycji. Raz Niemcom się udało wejść, no nie raz akuratnie, ale powiedzmy ten najbardziej spektakularny moment to jest tysiąc siedemnasty rok i obrona Niemczy, prawda, całego systemu grodów nad Odrą. No oni są mu wierni jak psy, a teraz trzeba to za to zapłacić. I co on może dać? Jako władca patrymonialny może dać ziemię, tak? No to daj rycerz temu wojowi ziemię, ja, a jak on ma się tam urządzić? No czym? On nie ma środków, do tego nie ma ludzi. I wtedy raptem sobie przypomniał o Kijowie, że tam się topełka fajnie by było zamontować, a czemu nie? Jarosław Mądry, jeszcze zanim Mądry, to jeszcze dziecko. Po bitwie nad Bugiem pod Włodzimierzem Wołyńskim idzie na Kijów, no ale co on przywozi z Kijowa? Przywozi z Kijowa bogactwa różnego rodzaju, które rozda komu? No ludziom, którzy mu jak wierne psy towarzyszyli w czasie tej wojny, wierząc na to, że to się opłaci, prawda? A z drugiej strony daje ziemię, daje pieniądze, ale pamiętajmy, że on przywiózł całkiem sporą ilość różnego rodzaju no, jeńców, brańców, no niewolników, bo trzeba ich było wziąć. I to jest chyba, no nie wiem czy pierwsza, bo nie jestem aż takim specjalistą w historii średniowiecznej, ale no, ta ilość ludności ruskiej, którą on sprowadza jako niewolników i rozdaje tym swoim wojom, no to jest logika. To jest, jeżeli tu już mam pójść, że to niby proces zarządzania, to może tak wyjdzie. Ale tak, prowadzę wojnę, muszę za to zapłacić, czyli mam cel.
Ale będę cię chciał powstrzymać, żebyś nie wchodził na te tematy, które są dalej, bo teraz musimy porozmawiać o tych celach, które on miał, opisać je i podsumować. Teraz poproszę Marka, które z tych celów, które on osiągnął, uważasz za, za największe, najbardziej brzemienne w skutkach na przyszłość dla, dla nowo tworzonego, nowo tworzonej państwowości? Czy ta koronacja, czy może inne, które byś wskazał?
No, pierwsza rzecz to trzeba było.